Artur Bartoszewicz na antenie Radia Wnet podzielił się swoją wiedzą i przemyśleniami na temat tak zwanego Deep State'u w Polsce. Kto tak naprawdę pociąga za sznurki? Jak wygląda polski sektor bankowy i jakie niedoskonałości kryje? Posłuchajcie, co w tym temacie do powiedzenia ma doktor ekonomii. Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Jest pan wykładowcą Szkoły Głównej Handlowej nadal?
No a dlaczego miałbym nie być?
Nie, no pytam z ciekawości, bo się dużo zmienia w życiu.
Znaczy, ja, znaczy nie, panie redaktor, jeszcze nie jest tak, mam nadzieję, że nie będzie, że za wszelką inicjatywę obywatelską człowiek będzie karany. Myślę, że tak będzie z czasem. Znaczy, patrząc, w którym to kierunku idzie, to myślę, że po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego, kiedy wejdzie AMLA, to nas odetną od pieniędzy, a może w międzyczasie, zależy kto będzie rządził, no to stworzą ideologiczne przesłanki do tego, żeby, chociaż już od, od lat jestem traktowany jako ten, który jest troszeczkę z innej przestrzeni, bo ciągle kodeks etyki się na mnie, na, na, na mnie uprawia, czyli Szkoła Główna Handlowa sobie uchwaliła taki kodeks i, i, i znaczy, no ja nie uchwalałem jako członek tej społeczności, to jakaś tam wybrana część stworzyła przekaz, w którym jednoznacznie stwierdza na przykład, kiedy można uznać kogoś za etycznego i nieetycznego.
Mhm.
No i tak mnie ścigają co jakiś czas za to, na przykład, że zadam studentom pracę domową, bądź na przykład za to, że zasugeruję, żeby książkę jakąś przeczytali.
Mhm.
No to, to, to jest, nie, to kryminał, to jest mało powiedziane, panie redaktor, to jest, to jest brak etyki, a brak etyki w, w moim środowisku naukowym jest próbą eliminacji całkowicie z prawa wypowiadania się.
To jest kryminał, to, to, to już no mówmy, to jest, bądźmy szczerzy, no.
No bo o to chodzi, to znaczy jeżeli ktoś jest ideologią nasycony, to będzie po prostu próbował podporządkowywać sobie innych.
Mhm.
Więc na razie nic nie wskazuje, przynajmniej ja nie słyszę, chociaż różnie może być, żebym miał zostać, żebym miał być ukarany za to, że spełniłem swój obowiązek obywatelski, mając więcej niż trzydzieści pięć lat, zbierając sto tysięcy podpisów, wystartowałem w wyborach na prezydenta. Oczywiście byłem całkowicie ignorowany przez Szkołę Główną, ale Szkołę Główną, ja mówię o tym, o Szkołę Główną.
To już wiemy, to już wiemy, ale teraz... A, okej. Mhm.
Więc jakby to znaczy, że tam nikt, gdyby, gdybym był na przykład w sztabie pana Rafała Trzaskowskiego, to bym wtedy był wyniesiony, kariera by była duża.
Kariera.
Tak to jak robiłem to po swojemu, to wtedy oj.
Myślę, że już profesura belwederska. Mhm. Deep State, o to chciałam zapytać.
Mhm.
Jak wygląda, czy pan może naszym słuchaczom, mi, mnie przede wszystkim przybliżyć, jak wygląda w Polsce Deep State?
Mhm. Właśnie to, co pani redaktor powiedziałem, a pani redaktor w pewnej chwili powiedziała, że już, już o tym powiedziałem, czyli odcięty zostałem, ale media to też jest deep state.
Nie, nie, bo, bo się bałam, że znowu o tych mediach, a ja się czuję, czuję tak członkiem.
To jest deep state.
To prawda.
To są, to są prze, przestrzenie tak ze sobą, pani redaktor, powiązane, gdzie każda rozgłośnia radiowa, każda stacja telewizyjna jest przyporządkowana bezpośrednio jakiejś partii politycznej, która, co ciekawe, tu nie ma koalicji takich, jak widzimy w wymiarze parlamentarnym.
Ale pan wie, że my nie jesteśmy powiązani z żadną partią polityczną.
Ja, ale panie redaktor, ja wielokrotnie we wnecie, panie redaktor, ja wielokrotnie we wnecie powiedziałem, że to są już śladowe zjawiska, że można rozmawiać w ten sposób.
Nie jesteśmy podporządkowani. Mhm.
Dlatego, że moje doświadczenie kampanijne pokazało, że nie mamy w ogóle mediów, mamy mechanizmy propagandy, ale to totalnej propagandy.
To jest przerażające.
I to jest przerażające, to jest mało powiedziane, bo ja cały czas tłumaczyłem moim kompatriotom, że słuchajcie, drodzy państwo, to jest niebezpieczne. Wy zgadzacie się na coś, co jest w ogóle wyłączeniem demokracji. Dlatego, że jeżeli gdziekolwiek pójdę i jestem atakowany za to, że nie reprezentuję poglądów danego kandydata, e, albo eliminowany z tej przestrzeni.
Mhm.
Panie redaktorze, miałem jedną konferencję prasową, na której pojawili się dziennikarze wszystkich stacji, czy większości stacji, no bo wszystkich stu procent nie było, no ale w większości stacji, na tych mainstreamowych, to była konferencja prasowa w piątek przed wyborami, kiedy ja już nie kandydowałem, kiedy już byłem bezpieczny dla kontrkandydatów i wtedy nagle okazało się, że przyszli zapytać się, na kogo przekażę głosy.
Mhm.
To w ogóle tak, tak okrutne pytanie, znaczy pokazujące, jak nas jak worek ziemniaków traktują, że my będziemy coś przekazywali, e, znaczy, że, że my jako obywatele będziemy przekazywani przez, przez tych, którzy, na których głosowaliśmy.
Tak i...
I to jest, Deep State jest zjawiskiem, tak jak powiedziałem, że zacząłem od mediów, bo w moim przekonaniu w Polsce to jest właśnie przesterowane w kierunku mediów.
Mhm.
Znaczy politykom się tylko i wyłącznie wydaje. Jest dwóch panów, e, pan Jarosław Kaczyński, pan Donald Tusk, którzy decydują całkowicie o listach wyborczych, o kandydaturach, o stanowiskach i to ci ludzie całkowicie, to jest demo, to nie ma demokracji, znaczy to jest autokracja, to jest dwóch ludzi, którzy podejmują decyzje we wszystkim, w każdym wymiarze. E, takich kilku, którzy wokół krążą, e, tworząc te partie takie jeszcze, jeszcze idące do władzy, albo którym się wydaje, albo których, które są potrzebne do, do dopełnienia większości. No i jeszcze jest coś, o czym ja mówię, bo to są jakby kilka, kilka takich warstw. Jest coś najbardziej chyba okrutnego, to znaczy yy, nomenklatura z poprzedniego systemu. Ona jest.
Mhm.
Ona jest, ona jest, ona pokoleniowo jest. To są dzieci, e, wnukowie tych ludzi, którzy e, niszczyli Rzeczpospolitą e, w poprzednich systemach, czyli w, w czasie wojny i po wojnie. Współpracowali z różnymi obcymi i do dzisiaj, to jest chyba też e, do uświadomienia sobie, bardzo silna współpraca wielu ludzi w Polsce, udających Polaków mówiących w języku polskim, ale działających na, w interesie innych państw. Taka jest rzeczywistość.
No to dobrze, ale to, to, to tak Na poziomie może literatury to, to mogę przyjąć takie wytłumaczenie. Padły dwa nazwiska, Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Okej, to jest polityczne deep state.
To jest polityczny wymiar.
Ale dobrze, ale tak naprawdę, bo doskonale oboje wiemy na pewno, że deep state to nie jest kwestia politycznych i medialnych.
Nie.
To jest coś da- dalej, dalej, co właśnie jest najbardziej ciekawe. Czyli o czym mówimy? Mówimy o sektorze bankowym, farmacji, gdzie są umieszczeni ludzie, którzy rządzą Polską i nie są ludźmi, których, których po poprzednim...
Ale dlatego, to, to dlatego powiedziałem, to dzieci nomenklatury. Dzieci nomenklatury. Znaczy to, co się stało po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak pan redaktor mówi o, o sektorze bankowym, całkowity mechanizm prywatyzacji e, i wyprzedaży sektora bankowego, umieszczenie tam e, dzieci, które były między innymi z mojej szkoły edukowane, tak, kuźnia, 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 kuźnia mega, e, absolwentów, ale nie tylko tej szkoły.
Mhm. No to była kuźnia, nie, nie.
W ogóle przejęcie po osiemdziesiątym dziewiątym roku edukacji szkolnictwa wyższego przez dawne S L D. To jest tak szerokie, oni wiedzieli dokładnie, tak, wiedzieli dokładnie, że przejęcie, i zresztą widać dokładnie przy każdej okazji, kiedy S L D lub Lewica dochodzi do władzy, pierwszą rzecz, którą żąda, i widzicie Państwo to w tym rządzie również, edukacji szkolnictwa wyższego.
Mhm. Stowarzyszenie Ordynacka i tak dalej. Mhm.
Znaczy, to jest dla nich najważniejsze. Oni wiedzą dokładnie, że te wszystkie inne elementy, o które się walczą, tam inni politycy, rolnictwo, w ogóle, czy tam Skarb Państwa, co to ma za znaczenie? I tak swoje spółki Skarbu Państwa dostaną, ale najważniejsze jest to, żeby kształtować edukację, szkolnictwo wyższe i wpływać na uświadomienie i zlewaczenie następnego pokolenia i podporządkowanie systemowi i zbudowanie przekazu, że właśnie ta, ta, te bycie nowoczesnym, bycie europejskim jest najważniejszym wyzwaniem. I to jest, ja mówimy tylko o jednym sektorze, ale, ale wszystkie sektory gospodarki istotne, energetyka, wszelkie źródła kopalne, handel, który został, handel troszeczkę może inaczej, bo handel został i, i przemysł taki szerszy został podzielony między Niemców a Francuzów w momencie dokonywania transformacji w Polsce. Niemcy przejęli aspekt przemysłowy, Francuzi handlowy. I to jest, to są, to są sieci, bo to też ciężko jest powiedzieć, panie redaktor, na takie pytanie odpowiedzieć, gdzie jest, jeszcze podać nazwiska. Łatwo, naj, najłatwiej jest identyfikować to w mediach, najłatwiej identyfikować jest to w politykach, e, którzy kształtują pewien system, chociaż za nimi są ludzie, których nie wymienimy nazwiskami, bo, bo też bardzo rzadko jest to nazwisko z pierwszej, z pierwszych stron gazet, ich w ogóle nie ma.
One są w ogóle... Mhm.
Ich w ogóle nie ma i po, na jaki, po jakimś czasie się dowiadujemy, o takim rozgrywającym, o ciekawą, ciekawą postacią jest pan Artur Balasz na przykład. To jest człowiek, którego w polityce teoretycznie nie widać, tak, ale o, <laughs> to właśnie to jest ten ha, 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 czyli ten deep state, ale rzeczywiście wpływ na kształtowanie zjawisk politycznych ma bardzo silne.
Tak, to jest... Od lat już nie ma. Mhm.
Nadal. Pomimo tego, że teoretycznie go nie.
Ja bym się pokusiła o wyrzucenie drugiego nazwiska na giełdzie, czyli Waldemar Pawlak. To też jest osoba, która...
O, Waldemar Pawlak, tak, tak, tak. To jest, to jest cicha osoba.
To też jest osoba, ale tu mówimy o politycznych. Tutaj trzeba...
Cały czas mówimy właśnie o to chodzi, panie redaktor, to cały czas jesteśmy w stanie wskazywać.
Tak, bo, bo banki, które są, jak wiemy, są jakby połączone tym paktem, bo wielokrotnie w trakcie kampanii też padały te, te stwierdzenia o najwyższych kredytach, na przykład hipotecznych w Polsce. Że w Polsce jest taka zgoda na to, żeby, żebyśmy mieli najdroższe kredyty, chociaż mamy
No ale, ale to nie jest zgoda w Polsce, to jest pewne oczekiwanie z zewnętrznych instytucji. Mamy blisko pięćdziesiąt procent kapitału zagranicznego w strukturze banków, we własności banków w Polsce. Proszę zobaczyć, jak nastąpiła imigracja zarządów z banków tak zwanych prywatnych, komercyjnych, których właścicielami są obcy, jest obcy kapitał, do spółek Skarbu Państwa i banków, które, których ręk, które są w rękach Skarbu Państwa. No, taki system przerzucenia. W Polsce w ogóle prawo bankowe powstaje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sektor bankowy przyniesie rozwiązania. Jest taki związek tych,
Związek Banków Polskich.
ja to nazywam Związek Banków w Polsce, bo wtedy jest bardziej adekwatne.
Świetna instytucja, naprawdę.
Bardziej adekwatne.
Natychmiast ją ktoś, kto, kto, kto ma jakąś świadomość, powinien ją zdelegalizować.
I taka była próba za poprzedniego rządu przez osiem lat, a PiS o tym mówił. Ja kilkakrotnie przeprowadziłem takie rozmowy z ministrami, wiceministrami, którzy mieli tego typu ambicje.
Mhm.
Był pomysł na to. Ja byłem bardzo dużym zwolennikiem tego działania. Były rozmowy, ale one się kończyły na rozmowach, bo okazywało się właśnie, że ten deep state sobie bardzo dzielnie radził i, i doprowadził na przykład, drodzy Państwo, do bardzo ciekawych zjawisk. Zobaczcie Państwo, politycy i partie polityczne zaciągają kredyty pod kampanie wyborcze. Przecież one nie mają żadnego zabezpieczenia pod tego typu transakcje.
A ktoś się daje.
A ktoś je daje. No i efekt jest taki, że potem ci politycy muszą spłacić dług. No to efektem tego spłacania długu jest to, że w zeszłym roku sektor bankowy wypracował czterdzieści dwa miliardy zysku, czyli o czterdzieści cztery procent więcej niż rok wcześniej, czyli wtedy, kiedy podejmowano te zobowiązania, bo była kampania wyborcza, czyli dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci kampania wyborcza, dwa tysiące dwudziesty czwarty spłacanie zobowiązań. Mało tego, spłacanie zobowiązań dalej trwa, bo dwa tysiące dwudziesty piąty będzie też rekordowym wypłacie zysków dla sektora bankowego. Jest pełne przyzwolenie. To proszę zwrócić uwagę, zwrócić uwagę, jak Lewica zaproponowała i, pewne, i politycy jak reagują na tego typu wysokie wartości zysków. Mówią, nie mówią, że ich ma nie być, co powiedziały środowiska polityczne. Trzeba podatek od nadmiernych zysków za, nałożyć. Czyli co dalej mówią politycy, drodzy Państwo, tak żeśmy jednoznacznie to powiedzieli, że barana należy strzyc dalej, te owce wszelkie, które łażą głupie i po prostu do sektora bankowego poddane, ale ważne jest to, żeby my, żebyśmy my politycy brali w tym udział, czyli My też chcemy trzymać tą maszynkę do strzyżenia i efekty ze strzyżenia barana chcemy mieć w swoich rękach.
No bo mamy też takie instytucje, pan się na tym zna i dlatego y, chciałabym usłyszeć to od pana, bo mamy takie instytucje jak K N F, który wyraził zgodę na słynne kredyty we frankach. Te kredyty zostały...
Znaczy odnoszące się do walut obcych szerzej powiedzmy, tak, bo, bo to jest frankowe, ale to jest tylko aspekt, tam były i, i jeny, i, i euro, tak, tak, tak.
Tak, no ale to, to już, tak, to prawda, to waluty i euro, mhm, oczywiście pełna zgoda.
Mm.
I te kredyty zostały...
Znaczy ich nie było, bo to też byśmy powiedzieli.
No to, to właśnie, no, ale to już państwo wiedzą, słuchali Radia Wnet wielokrotnie, ale mamy taką sytuację, że de facto prezydent Andrzej Duda w pierwszej kampanii w dwa tysiące piętnastym jednym z haseł jest, jest oczywiście odfrankowienie, tak w, już w cudzysłowie, po czym nic się dalej nie dzieje, są jakieś próby nieudolne i de facto T S U E dokonuje cudów w historii tych kilkuset tysięcy Polaków, ponieważ uznaje, że to są nieprawdziwe kredyty i dlatego delegalizuje de facto te umowy.
Bo je było, ale ich nie było. No. Mhm. dwa tysiące piętnasty. I tak i nie. I tak i nie, panie redaktor, bo patrząc na to, co robi T S U E, to oczywiście daje do pieca, ale efekt jest taki, że i tak politycy, co w Polsce mówią, idźcie do sądu.
Mhm.
Wiedząc, jaka sytuacja w sądownictwie jest, no to jedni pójdą, inni pójdą.
No.
Czyli sektor bankowy wyraźnie cały czas stoi na stanowisku, nie, jesteśmy pokrzywdzeni, gdybyśmy wszyscy, gdybyśmy zrobili porządek w tym obszarze, to by sektor bankowy upadł i tak, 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 i w ogóle to jest zagrożenie i w ogóle tragedia.
I to jest ten tekst. Sektor bankowy by upadł.
A jak popatrzy się na skalę zysków, o których powiedziałem, to kiedyś pamiętam, były takie analizy, które w dwa tysiące piętnastym, które mówiły, że gdyby zrobić ten ruch, o który jest oczekiwany społecznie, od sześćdziesięciu do stu miliardów kosztowałoby to sektor bankowy.
Mhm.
Jeszcze raz przypomnę, drodzy Państwo, w zeszłym roku zysk czterdzieści dwa miliardy. Zysk. Drodzy Państwo, naprawdę. Znaczy, to, co jest robione w głowie, bo w ogóle bardzo mi się podoba ta rozmowa, panie redaktor, bo po kilku miesiącach znowu się uznaje, że Bartoszewicz coś wie i z nim się rozmawia.
Zaczyna pan, błagam, już do, do, dość, dość.
Nie, to nie o to chodzi. Nie, nie, bo to jest bardzo ciekawe.
Panie doktorze, nie, nie, nie.
To jest bardzo ciekawe. Przez cztery miesiące uznaje się człowieka za człowieka nie, niewiedzącego, niewiedzącego nic.
Ale już ustaliliśmy, Radio Wnet tego nie robiło. Niech pan zadzwoni do Doroty Wysockiej-Schnepf albo do kogoś z tych wspaniałych dziennikarzy i wtedy tam pan im powie, pan tu nie stał.
Ale nie będzie. Ale nie będzie, bo ja mogę sobie dzwonić gdzie chcę, panie redaktor. Problem polega na tym, że, że nie, że, że oni, nie, nie, że oni po prostu uznają tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteś podatny na pochwalenie danego lidera, panie redaktor. Tylko tyle.
Dobrze, ja wiem, ja, ja żyję w kraju, mam telewizor, o, czasami o, oglądam i to...
Ale dla, rozmawiamy o deep state. Proszę się, panie redaktor, panie redaktor,
Nie, ja rozumiem, ale ja po prostu mnie denerwuje, że, że, że wszyscy...
co denerwuje panie redaktor? Poniedziałek, panie redaktor, zdenerwowany.
<laughs> Pogoda nie ta, człowiek w fentanylu na Starym Mieście, straszne wrażenia.
Panie redaktor, skoro pani, ra, ra, radio jest otwarte, radio jest, dlatego, dlatego też musi być przestrzeń, gdzie trzeba to, ludzie muszą to usłyszeć, bo jeżeli przejdziemy do porządku dziennego i uznamy, że nic się nie stało, to będzie takie wrażenie, że największa, największy przekręt, który jest realizowany w Polsce, jest zjawiskiem naturalnym, czyli przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że tak jest, ale tak.
Radio jest otwarte i dlatego już Mhm. Ale my się nie przyzwyczailiśmy. Dlatego, dlatego pytam pana, dlatego, dlatego w radiu my zadajemy te pytania, staramy się jednak patrzeć z drugiej strony.
Dlatego ja mówię, dlatego jednoznacznie mówię. Mhm.
Ale mamy, bo, bo to jest kolejna instytucja, K N F.
Mhm.
Ja dlatego świadomie zapytałam, po co Polakom jest K N F?
Mhm. A ja pani jeszcze mocniejsze pytanie zadam.
Mhm.
A po co to jest, po co jest taki bankowy fundusz gwarancyjny?
O, to też jest ciekawa instytucja.
To jest mechanizm, bo K N F to jest taka udawana instytucja, gdzie z sektora bankowego przychodzą sobie pracownicy, żeby, za, żeby nadzorować sektor bankowy, a potem jak im się znudzi albo, albo, albo dobrze wykonają swoją pracę, to wtedy w nagrodę dostają z powrotem stanowiska w sektorze bankowym.
Wracają do banku.
I taki na przykład obecny jest też chyba w, cały czas, chyba ta, ta, ta sama osoba jest byłym wicedyrektorem Departamentu Prawnego w jednym banku.
Mhm.
Cudowne powiązanie. Ja uważam, że to powinno być koszerne, to znaczy albo jest jeden świat, albo drugi, albo jesteś w nadzorze, albo jesteś w sektorze nadzorowanym i nie ma w ogóle możliwości przechodzenia.
Można być twórcą i tworzywem, no można.
Tak, no, no właśnie mówię, nie, nie, nie można przechodzić.
W bankach można.
Tak, tak jest moje stanowisko.
Mhm. Tak, absolutnie.
Znaczy w ogóle nigdy, nigdy nie powinno być. Ale Bankowy Fundusz Gwarancyjny to jest mistrzostwo. Bankowy Fundusz Gwarancyjny polega na tym, drodzy Państwo, że my przy każdych transakcjach, które realizujemy z sektorem bankowym, niby sektor bankowy wpłaca na swój fundusz, to znaczy on nie on wpłaca, tylko nasze pieniądze wpłaca, bo przecież od nas bierze, po to, że gdyby się okazało, że ktoś okradnie nas, to z tego funduszu gwarancyjnego będzie wypłata. Czyli my się zrzucamy na to, by złodziej był <laughs> zabezpieczony. Gdyby się okazało, że jesteście ukradzeni, okradzeni, to wy dostajecie kasę, tam może nie, nie w całości, ale w dużej części, przynajmniej te maluchy dostają, żeby na ulicę nie wychodziły, nie piszczały. I wtedy cały system jest ustabilizowany i dalej złodziej może sobie chodzić i po systemie i okradać, bo, bo Bankowy Fundusz Gwarancyjny działa. To jest model i pomysł polityczny kapitalny. Kapitalne usprawiedliwienie złodziejstwa na skalę niesamowitą, bo sektor bankowy, bankerski jest dokładnie tak skonstruowany. On po prostu żyje z tego, żeby okradać. trzy i pół procent to jest marża w Polsce, pół procent to jest marża w Europie dla, w sektorze bankowym dla e, kredyty. I oczywiście w Polsce dyskusja jest chwilowa. Ona co jakiś czas się pojawia, tam gdzieś w kampanii wyborczej któryś polityk rzuci, powie, że to jest coś za dużo, nie tak. Ale z uwagi na to, że wiadomo, że i tak jest uzależniony od sektora bankowego, to dłużej nie porozmawia na ten temat, bo i tak prędzej czy później będzie musiał do tego sektora bankowego pójść po prośbie. No i to, skoro ja mam poglądy takie, jak mam, no to efekt jest taki, jaki jest.
Jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu.